O, sorry, sorry, nie chciałem. A w sumie powinienem kliknąć kontynuuj grę, co nie? Ale wiesz co, będę lepszy. Czytam, z dziesięć tysięcy mieszka. Damn, jak to ładnie wygląda. Z jednej strony najchętniej bym to wszystko usunął i, i zbudował nowa. Ale to nie wchodzi w opcję. Trzeba ogarnąć to ze strony inżynierii. Co poszło nie tak? Tu masz podwójną linię, mimo że potem nigdzie indziej nie masz, więc to zmienię. Tu mamy grubą drogę. Ten też mamy. Problem, który moim zdaniem tu jest, jest usuń i usuń. Ale walnę taki trik, oni się tego nie spodziewają. Pana to. Widzisz to? Możesz zjechać tu albo tam. Jeszcze nie jestem pewien, co mam zrobić z tym korkiem. A, bo wy tu chcecie się dostać. To jest bardzo proste. Kupujemy ten kwadracik i uwaga, uwaga, postawimy tu drogę. Okej, uznajmy, że tu nie mamy teraz. Yo, busy town. To zauważyłem, nie musisz mi przypominać. O, coś takiego. Proszę zadziałaj. I mean, jadą. Tu możecie wjechać. Tu możecie wyjechać. A jeśli stąd chcę wjechać tu, to jedziesz stąd. Ale jestem dobry. Wiesz co, to chyba ma swoje własne problemy. Wiesz co, może to jednak nie był najlepszy pomysł. Chcę, żebyście wy wjecha jechali. Czyli jedziesz tędy, możesz skręcić i możesz też tędy wyjechać jak chcesz. A oni jadą tu. Ty, o dziwo, ko o dziwo tu już korku nie ma. Waiting for ambulance. To jest korek. Okej. Skoro tu jest korek, trzeba coś zrobić. Jak mam być z wami szczery, chyba to po prostu wszystko usunę. Usuń wszystko. E! Okej, ile razy grę może mi wyrzucać? Jak ja nie zrobiłem aż tak dużo. W sumie rzadko się zdarza, że ja włączam grę dwa razy, co nie? A, witam ponownie w mieście z problemami. Wiecie, jak to szło mniej więcej. Niech to będzie low density na razie, żeby trochę lepiej wyglądało. Tu też powinienem gdzieś zaczynać robić wjazd, co nie? Tu będzie wyjazd i tu będzie wjazd. I jeśli chce ktokolwiek wejść, to o coś takiego, żeby tu wyjechać. Nie ta strona. Super jestem. Haha, <laughs> kolejna idealna konstrukcja. Chociaż to, moim zdaniem, jest o wiele lepsze niż to coś. Chyba. A, właśnie, tu jest nadal problem z korkami. Okej, proszę to usunąć. Tu nic ma nie być. O, dokładnie tu. Ten teren ma być pusty. Wszyściusieńko. Proszę mi stąd kysz, kysz. Nadal są korki, spokojnie. Nie wiem, co z tym faktem zrobię, ale coś podobno zrobię. Co? Może jeszcze od razu to usunę wszystko, bo to teraz mamy dużo wolnego miejsca, a tu traffic accident. Pierwsze, tu w tej strefie postawię dla autobusów i komunikacji miejskiej przejazd tu oraz przejazd tu. Tu na pewno jest potencjał, żeby coś w środku było. Okej, teraz mamy coś takiego w środku. Jej!
Co tu można postawić? Domy. Tych, gdzie jest mniej miejsca, można postawić te domy, na których jest największy popyt teraz. Oraz European Small Apartment Buildings. Pośrodku tego wszystkiego. Może to będą jednokierunkowe i zrobimy tak. Możesz przejechać stąd tu, stąd tu. O, i teraz tutaj jest jeden... Tylko tu jest problem. Okej. Ty jedziesz prosto, ty jedziesz tu. Jak bardzo chcecie, macie jednokierunkowo. Tu też jest duży korek. A, nie spodziewałem się tego, co zrobię. Okej. Ha, to zadziała. Jak mam być z wami szczery, to nie jest mój problem, bo to, co ja zrobię, wybuduję most, o ile umiem. Jest, patrz na to, postawię most. Teraz mogę budować na drugiej stronie. Kiedy indziej rozwiniemy tą część miasta.